Zimowit to niezbyt trudna w uprawie wieloletnia roślina cebulowa, która przykuwa uwagę swoim niezwykłym wyglądem, przypominającym trochę krokusy wiosenne. W okresie, gdy większość roślin kończy swoje kwitnienie, zimowit rozpoczyna swój najlepszy okres wzrostu, dając ogrodnikom wiele radości. Jednak, aby cieszyć się takim efektem, należy dokładnie poznać wymagania zimowitu. Kiedy sadzić jego cebulki i co warto wiedzieć o jego uprawie. Zimowit należy do rodziny kielichowatych i stanowi prawdziwą ozdobę jesieni w wielu ogrodach. Jego pochodzenie sięga południowych obszarów Europy, gdzie naturalnie rośnie na łąkach i w niewielkich zagajnikach. Cechą charakterystyczną rośliny są przede wszystkim duże, jaskrawo-fioletowe kwiaty o delikatnej strukturze i charakterystycznym kształcie kielicha. Kwitnienie tej rośliny przypada na późne lato i jesień, co czyni ją jedną z nielicznych roślin zdobiących ogrody w tym czasie, kiedy większość innych kwiatów już przekwita. W okresie późnoletnim i jesiennym wyrastają tylko kwiaty. Po przekwitnięciu bulw nie wykopujemy, zostawiamy je na zimę w ziemi. Są całkowicie odporne na mróz. Nie musimy również ich okrywać przed nadejściem chłodów. Liście zimowitu są szerokie, ciemnozielone, duże, od dwudziestu do czterdziestu centymetrów długości i sześciu centymetrów szerokości. Pojawiają się dopiero wczesną wiosną. Nie usuwamy ich, muszą pozostać na rabacie aż do momentu zżółknięcia. Wiosną warto jednak zasilić rośliny nawozem, by wzmocnić cebulę. Warto dodać, że choć kwiaty zimowitu przyciągają swoim wyglądem, zawierają one alkaloidy, które są trujące dla ludzi i zwierząt. Dlatego przy pracy z tą rośliną zaleca się zachowanie ostrożności. Zimowit nazywany jest roślinnym arszenikiem, ponieważ ma bardzo trujące nasiona. Śmiertelna dawka dla człowieka to około pięć do dziesięciu nasion. Niebezpieczne jest nawet owcze i kozie mleko pochodzące od zwierząt, które zjadły wcześniej zimowita jesiennego. Mimo swojej trującej natury zimowit od wieków był stosowany w medycynie tradycyjnej dzięki swoim właściwościom leczniczym. Jednak ze względu na ryzyko związane z jego toksycznością nie zaleca się samodzielnego stosowania go w celach leczniczych. Obecnie jest on wyłącznie rośliną ozdobną. Zimowit jako roślina o specyficznych potrzebach wymaga odpowiedniego podejścia do uprawy, aby w pełni wydobyć z niej naturalne piękno. Zimowit preferuje gleby żyzne, dobrze przepuszczalne, które są w stanie dostarczyć mu wszystkich niezbędnych składników odżywczych. Optymalny odczyn gleby dla zimowitu powinien oscylować w zakresie lekko kwaśnego do lekko zasadowego. W miejscach, gdzie gleba jest ciężka, dodatek piasku lub kompostu, aby poprawić jej strukturę i zapewnić odpowiednią przepuszczalność, drenaż. Jeśli chodzi o nasłonecznienie, zimowit nie jest wyjątkowo wymagający, ale najlepiej rośnie w miejscach, które są częściowo zacienione. Chociaż roślina ta jest w stanie znosić pełne słońce, zbyt intensywne promieniowanie słoneczne może powodować przyspieszone więdnięcie kwiatów i przesuszenie gleby. Dlatego też idealne miejsce dla zimowitu to takie, które jest osłonięte przed najintensywniejszymi promieniami słonecznymi w ciągu dnia, na przykład pod niewielkim drzewem lub krzewem. Jednak ważne jest również to, aby unikać miejsc zbyt zacienionych, gdyż zbyt mała ilość światła może wpłynąć na osłabienie rośliny i ograniczenie jej kwitnienia. Odpowiednie terminy sadzenia są kluczem do sukcesu w uprawie wielu roślin, a zimowit nie jest wyjątkiem. Najlepszym czasem do sadzenia cebulek zimowitu jest późne lato lub wczesna jesień. Wybierając ten okres, dajemy roślinie odpowiednią ilość czasu, aby korzenie mogły się odpowiednio rozwinąć i przygotować do zimy. Sadzenie zimowitu w tym czasie również zwiększa szanse na obfite kwitnienie w pierwszym roku po posadzeniu. Warto jednak pamiętać, że cebulki zimowitu powinny być sadzone natychmiast po zakupie, aby uniknąć ich wysychania. Z kolei jeśli chodzi o glebę, przed sadzeniem warto ją dokładnie przekopać, a jeśli to konieczne, również wzbogacić o kompost lub nawóz organiczny. Cebulę wysadzamy na głębokość około piętnastu centymetrów lub na głębokość odpowiadającą dwóm wysokościom cebulki. Cebulki tych roślin mają tendencję do uciekania w głąb gleby. Warto na spód dołka wsypać drenaż z grubego piasku lub drobnego żwiru, zwłaszcza na terenach, gdzie gleba jest ciężka i wilgotna. Zimowity najlepiej prezentują się posadzone w grupach, dlatego rozstawa między bulwkami zimowitów powinna wynosić od kilkunastu do dwudziestu centymetrów. Jeśli zapomnimy posadzić bulwy i znajdziemy takie, które wypuściły już kwiaty, to nie wahajmy się ich posadzić do ziemi. Chcąc chronić bulwy zimowitów przed niektórymi szkodnikami, można sadzić je w ażurowych koszach przeznaczonych do sadzenia cebulek. Po posadzeniu należy podlać rośliny. Rośliny najlepiej sadzić na skalniaku, przy ścieżce, na obrzeżu rabat. Ładnie prezentują się pomiędzy niewysokimi kępkami traw ozdobnych.
Z racji, że liście długo mogą być brzydkie, rośliny te dobrze wyglądają w ogrodach naturalistycznych niż na bardzo schludnych i uporządkowanych rabatach.